Jest zierotą, tak? Nie tym razem tak. To jest nie ten młody co dwa lata wcześniej Gdyby nie te zwrotki nie miałbym chyba nic więcej To szereg blasków i cieni Syjemy jak syjemy Parę postanowień ratuje na nadziei To grzostki kąt idei Co mnie kupienią cię zmieni Wiem to bo mam za to to nie wierzyć A ci męsie próbują mi coś wierzyć Jak się robi chipko po Chodzimy bez reszty To właśnie yeah. z najwit Świd to mój zwierzę yeah. rozlecenie na należy W górę pięści, gotowi do przysięgi Nigdy nie pozwolę tym łajzom zwyciężyć te nic te yeah. cyniczne Dzwonić, nie będą, będę się zasychać, że byli tu przez pomyłkę Rozbiegany w krok szuka ciążek, ubyście Nie są warci kuli, na pod są lepsi, nie są, nie czuj się Kto im? Nikt mi tego nie dał, nikt, nikt mi tego nie zabierze Leci nie są, nie czuj się gorszy Kto im dał prawo, żeby móc nas osądzić? Dosyć, spójrz mi w oczy, wie Przecież Moje przekleństwo idę tą ścieżką Nawet jeśli liści siedem chudych lat Nade mną, trzymaj dzieciak jak ja Z tymi, którzy cię wesprą, nie z tymi Co się śmieją, jako cię raz się opiekło Jebać to był rykosec Znów jestem w formie mns kołnich Niech chłopak upieszenie wolnie To wolnościowy ruch inspirowany o tonie W górę ręce ci, co staną po mojej stronie A ty, co wróżysz tam chuju Marny koniec, możesz mieć pewność Zadaj, na twoim grobie walczyka ta gra ulica, lepiej nie zadawaj pyta. I po na ten pierdolony przychadł? Bożeć godnie to nie znaczy nie upadać. Każdy robi błędy, ważne jak będziesz wstawać. Ja nadal czuję dumę, wiesz dlaczego? To tutaj sam. Nie dałeś mi nic, myślę, że są lepsi. Nie są, nie czuj się gorszy. Kto im dał prawo, by móc nas osądzić? dosyć. spójrz mi w oczy, wiesz przecież. Nikt mi tego nie dał, nikt tego nie zabierze. Lepsi. Kotrzy, kto im dał prawo, żeby móc nas osądzić? Dosyć! Spójrz mi, bo już wiesz! Przecież nikt mi tego nie dał, nikt mi tego nie zawiedział! Oto atomowy podmuch, szybko pod przeciw nas, niczym niebany nowotwór Czuję ogień w środku, płuje nim jak wulkan Nami z z z niskłowy wulkan Chłopaku, lepiej skończ te chpiny Nasze ryby są zabójcze jak ostrze kilotyny Mój mikrofon tymi, a scena stoi w płomieniach Nigdy nie wymieniaj na daremnie mojego imienia Jeśli nie masz co powiedzieć, to nie otwieraj gęby Łapiesz głupim ryjem, jak by sam był kurwa święty Niektórzy jak mendy żyją na cudzych jajach Wypierdalaj, zakompleksiony tak pajac zgraja takich jak ty, może czyścić tam budy zjeżdżaj do budy, nie masz honoru, za zapluty Niepotrzebne nam nuty, gramy muzykę miasta Daj na ból, wtedy gaz, niech opony mielą ma są, że są lepsi, nie są, nie czuj się gorszy Kto im dał prawo, Kto? żeby móc nas mi w oczy, przecież Nikt mi tego nie dał, nikt mi tego nie za... Wsi nie są, nie czuj się gorszy Kto im dał prawo, żeby móc nas osądzić? to Spójrz mi włosy, wiesz przecież Nikt mi tego nie dał, nikt mi tego nie zabierze Get back up Get back up Get back up Get back up Przemyślałem, że żaden ja kolor oczu nie zaskoczy mnie. Nie. Były czasy...